Bycie amatorskim artystą z Europy Wschodniej, amatorskim w znaczeniu pasjonata, czyli niezawodowego, no to minusy i plusy, czyli minus, nie ciągle mogę tworzyć czy coś takiego. Oczywiście no, w granicach rozsądku. Plusem jest to, że ma się jakąś niezależność, przynajmniej troszeczkę robię to dla zabawy, chociaż chciałbym pozytywnie zaistnieć i wtedy zazdroszczę zawodowcom. No artysta, no to nie będę tego definiował. Skupmy się na tym byciu wschodnim Europejczykiem. Jest to taka trochę pierwsza liga, trochę druga, czyli nieraz spotykam się z bardziej otwartym, że tak powiem, postrzeganiem Europy w ogóle niż Europy Wschodniej czy Polski. Jeśli by wziąć analogię do U S A, to czasem lepiej brzmi, jak się powie, że twórca jest z Ameryki, niż jak się powie, że ktoś jest z Kansas czy z Ohio. No ale w kompozycji muzycznej polscy twórcy mają dobrą markę. W sztukach wizualnych też, no dobra. Czyli w czym problem? No to jak się chce coś organizować i na przykład mówią, że będzie wystawa w Lublinie, to raczej przyciąga to tylko no, niektóre osoby. Chociaż trzeba dodać, że potężnym minusem jest tutaj kwestia finansowa, czyli niekomercyjność moich przedsięwzięć. No ale nie sfera organizacyjna jest tu najważniejsza, chociaż jest powiązana z tym właśnie, co chcę powiedzieć. Chodzi mi przede wszystkim o problem z traktowaniem poważnie osób z Europy Wschodniej jako założycieli czegoś, czyli widać to było między innymi w odniesieniu do poemiksu, ale też w tworzeniu nowych form poetyckich. Sprawa paleolityków jest niektórym osobom znana. W skrócie chodziło o to, że jak mówiłem, że coś jest azjatycko-australijskie, to przyciągało uwagę, a jak promowałem to jako moje, to nikt się właściwie nie interesował. A może chodzi o jakieś autokompleksy, że nawet ludzie wokół nie wierzą w to, że ktoś stąd może coś ciekawego stworzyć czy założyć. Chodzi mi o zakładanie nowych sztuk albo kierunków artystycznych czy międzynarodowych stowarzyszeń. No jakie mam tutaj zalecenia? Na przykład nie przejmowanie się, czyli robienie swojej sztuki czy swoich sztuk właśnie. Fajnie by było, jakby sfera publiczna była u nas w porządku, czyli no, żeby na przykład nie rozwalano jej, czy żeby jej wywiad rosyjski nie rozwalał i koledzy. Dbać trzeba o jakość swojej twórczości, albo bawić się, znajdować jakąś tę niszę, albo po prostu cieszyć się tymi poszukiwaniami, tworzyć dzieła, ale też żeby to było na jakimś poziomie, czy dopracowane, przemyślane, nie byle jak. Tak mi się wydaje, chyba że jest to właśnie elementem większego czegoś ciekawego, ale jednak myślę, że nawet w takim przypadku powinno to być coś dopracowanego. Może jeszcze jakieś ciekawostki, to jak ludzie patrzą na Naszą część Europy, to mówią, że tutaj się prawie nikt nie uśmiecha. To jest takie przykre, czyli idzie się po ulicy i raczej w większości takich przeciętnych miejscowości, przeciętnych miejscowości, jeśli chodzi o wielkość, to no, ludzie tak po prostu idą, bez uśmiechania się. Albo ludzie mówią na poważne tematy, kiedy nie ma takiej potrzeby. To się jakoś kojarzy z Rosją, ale też no, z centralną, ze środkowo-wschodnią Europą. Tutaj jako filmiku używam sobie pracy nad jedną broszurką, czyli tam U T, czyli najpierw jak robię ten font, potem jak tam składam, no i jeszcze zaraz dodam kilka zdjęć.